Na niewielkiej farmie wśród wiosennych wzgórz stodoła stoi oraz dom. W stodole mieszka mały, sprytny traktorek nasz, co nosi wdzięczne imię Tom. Bo traktor Tom, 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 Tom ma humor, gdy pracuje. Bo traktor Tom, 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 on nigdy, on nigdy się nie psuje.
Wielki piknik. To był leniwy poranek na farmie Wiosenne Wzgórza. Ula krzątała się w kuchni.
Nie, Reksiu, to nie jest dla ciebie. Przed chwilą zjadłaś śniadanie. Zostaw to w spokoju.
Mateusz też zamierzał przyrządzić coś do jedzenia. Właśnie rozstawiał nowy zestaw do grillowania.
Popatrz tylko, Star. Zestaw do grillowania Grillomat z super błyszczącymi nóżkami. Śliczny, prawda? A teraz go wypróbujemy.
Kiedy Mateusz i Ula cieszyli się swoim wolnym dniem, pozostali mieszkańcy farmy zaczynali się już trochę nudzić.
Aha, nie ma to jak grillowanie na świeżym powietrzu. No tak. Jeszcze chwila i będzie gotowe. O, muszę odebrać. Już idę.
Tymczasem Maluszek i Osiołek znaleźli sobie zajęcie. Zaczęli robić nie najmądrzejsze dowcipy. Rozpoczął Osiołek. Potem przyszła kolej na Maluszka. Tymczasem Mateusz wciąż rozmawiał przez telefon.
Nie mówisz chyba? Naprawdę?
Chyba żartujesz. Dobrze, Jasiu. Miło było cię usłyszeć. O, muszę kończyć. O nie! Popatrz, co zostało z moich kiełbasek. Dlaczego nie zawołałeś mnie? Wiem, że nie powinny tak wyglądać. Ach, przepraszam cię, stary. To nie twoja wina. Wiesz co? Myślałem, że zaraz je zjem. Jestem strasznie głodny. Świetny pomysł. Zapytam się Uli, czy nie ma czegoś do jedzenia.
Ale Ula miała pełne ręce roboty. Próbowała uspokoić Mu i kombajnika.
Już dobrze, dobrze. Wiem, że maluszek i osiołek są czasem niegrzeczni, ale obaj są jeszcze bardzo młodzi. Tak, macie rację. To żadne usprawiedliwienie. Nie powinni się tak zachowywać. Zwrócę im na to uwagę. Naprawdę tak zrobię, obiecuję. Ach, czy wiesz, o co chodzi, Tom? Jest niedziela, wszyscy się nudzą. Musimy wymyślić coś, czym mogliby zająć się. O, przyjechał Mateusz. Może on będzie miał jakiś pomysł.
Cześć, Ula.
Cześć, Mateusz. Jak tam ci idzie z nowym grillem?
No jak właściwie chyba całkiem dobrze. Ale wiesz co? Potrzebowałbym jeszcze kilku kiełbasek.
Nie ma sprawy. Mam ich sporo w lodówce. Miło jest jeść na świeżym powietrzu.
Wspaniale! Nie ma nic lepszego.
O co chodzi, Tom? Piknik? To wspaniały pomysł. Może w końcu nikt nie będzie się nudził. Co ty myślisz?
Jasne, zrobimy. Czemu nie?
Doskonale. Przygotuję wasze ulubione potrawy. A ty możesz przynieść grilla.
Najpierw Ula i Tom pojechali na farmę, aby zaprosić wszystkich na piknik. Potem Ula przygotowała smakołyki dla uczestników pikniku.
Dobrze. Marchewki dla grzywki, kostki cukru dla osiołka, pyszne ciasteczka dla Reksi, chleb dla waka i kwaka i trochę ziaren dla kur. Oczywiście, że mam też coś dla ciebie. Przepyszne sardynki.
Piknik był już gotowy. Mateusz uważnie pilnował kiełbasek, a pozostali uczestnicy pikniku świetnie się bawili.
Przejażdżki traktorkiem cieszyły się wielką popularnością. Każdy chciał się przejechać. Biedny Tom, to była naprawdę ciężka praca. Tymczasem Ula rozstawiała przygotowane na piknik przysmaki.
Dobrze, marchewki grzywki, kostki cukru osiołka, sardynki mruczki, ciasteczka reksi, chleb dla waka i kwaka, siano dla mu i ziarno dla kur.
Nie wiedziała, że maluszek i osiołek bacznie się jej przyglądają. Osiołek był bardzo niegrzeczny i poprzestawiał pudełka ze smakołykami.
Jak ci idzie, Mateuszu?
Całkiem nieźle. Jesteś głodna?
Jak wilk. Jestem pewna, że już wszyscy z przyjemnością zjedliby coś.
Według mnie są już upieczone. Możemy jeść.
Koniec zabawy! Jedzenie gotowe! Smacznego! O nie!
Co się stało?
Wszystko jest poprzestawiane. Jak to się mogło stać?
Może powinniśmy spytać o to osiołka. To dziwne, że tylko on dostał swój smakołyk.
Właśnie, od samego rana robi niemądre dowcipy. Osiołku, czy przypadkiem masz mi może coś do powiedzenia? Aha, więc to ty namówiłeś osiołka, żeby zrobił ten dowcip. Ty też jesteś winien. Dzisiaj mamy przez was same kłopoty. Powinniście zostać za to ukarani. Świetny pomysł, Tom.
I kiedy Tom odpoczywał, maluszek i osiołek do końca dnia wozili wszystkich uczestników pikniku.
I tak wszyscy miło spędzili czas. No, może z wyjątkiem Mateusza. Przez to zamieszanie z osiołkiem i maluszkiem przypalił swoje kiełbaski. Kolejny raz. Potem Tom zawiózł wszystkich do domu, a Ula zaprosiła Mateusza na kolację.
Dziękuję ci, Ulu. Prawie nic dzisiaj nie jadłem.
Rano upiekłam ciasto i... Aha, chyba wiem, co się z nim stało. Jutro porozmawiamy sobie o tym, Reksiu. Tymczasem mogę ci zaproponować <laughs> kilka kiełbasek. <laughs>
Ulu, kiełbaski będą naprawdę doskonałe.